27 maja 2017 roku. Warszawa. Stadion Narodowy. Ponad 2,5 miliona krzyczących i pełnych energii kibiców z zapałem wyczekują na walki gladiatorów na gali KSW 39. To właśnie w tym miejscu zebrali się najpotężniejsi wojownicy w całym wszechświecie. Między innymi Pudzian, Hardkorowy Koksu, Popek, Mamed dostał 5 zł, czy sam Różalius Wpierdolus. Poziom męskości i testosteronu na stadionie był tak wysoki, że na klacie wyrósł mi nagle mój urwany niegdyś przez mojego kilkuletniego brata włos. Jednak coś mi nie pasowało. Pośród całej atmosfery sportu, rywalizacji, wyczułem pewną woń. Woń znaną mi bardzo dobrze, choć nie wiedziałem do końca skąd. Woń przypominającą kurczaki z KFC. Nie zwracając na to uwagi, usiadłem na swoim miejscu. Wziąłem głęboki oddech i cieszyłem się, że mogę wziąć udział w tak gigantycznym wydarzeniu. Nagle podszedł do mnie Kawulski z Lewandowskim, który jak zwykle się nie ogolił i wyglądał jak materla. Stanęli przede mną, chwycili moje ramię silnym uściskiem, spojrzeli mi prosto w oczy i w tym momencie zobaczyłem coś, co już na zawsze miało odmienić życie nie tylko moje, ale wszystkich moich bliskich oraz wszystkich żyjących istot na naszej planecie. Poczułem, że mroczna energia ogarnęła moje serce. Nagle usłyszałem w uszach pisk. Spojrzałem na arenę, a tam ujrzałem prawdziwy przebieg walk na KSW 39. Najpierw zobaczyłem Popka i hardkorowego Koksa. Zastanawiałem się, czy od ostatniej walki z Pudzianem zło w Popkowym sercu zniknęło. Było całkowicie odwrotnie. Złowroga aura wylewała się z jego serca niczym potężne wody wodospadu Niagara. W jego oczach połyskiwało okrucieństwo, a jego sutki stały na baczność przez chłód wydobywający się z jego duszy. Nagle Czopek stanął przed hardkorowym Koksem.
Pierdolną
Taniec cyca. Odwrócił się.
jedną dupska.
Kreskę z jakiejś laski ringowej i syknął do burnejki.
<laughs> Śmiałeś się ze mnie, szydziłeś w internecie na filmach, myśląc, że będziesz to robił bez żadnych konsekwencji. Zaraz ci coś pokażę.
Nagle Popek wyjął wielką kanapkę.
A cóż to za hardkorowa kanapeczka?
Powiedział hardkorowy koksu.
Z szynką. <laughs> Z szynką? Nie, świnka Popka! Tak, zeżarłem twoją świnkę, ale postanowiłem okazać trochę serca i zostawić ci chociaż jedną kanapkę.
Hardkorowy koksu napiął swoje potężne mięśnie. Nagle potężna aura czystości oraz sprawiedliwości ogarnęła cały stadion.
Zajebał bąka. Koniec gadania! Czas na hardkorową walkę! Siła!
W tym momencie hardkorowy koksu uderzył Popka swoim potężnym bicem, lecz ten skontrował kopnięcie z łokcia napięte przez ryj na od strony środkowego ucha.
Morda.
Widać, że hardkorowy się tego nie spodziewał i stracił równowagę. Popek krzyknął cokolwiek to znaczyło, lecz nagle hardkorowy odskoczył do tyłu z przerażoną miną.
Ty, jak śmiałeś! Nigdy nie miałem lepszego brzucha!
Potężna energia jasności okryła cały stadion. Hardkorowy koksu teleportował się, okręcił 250 razy dookoła własnej osi i wymierzył swoje markowe kopnięcie z obrotu w głowę Popka. Wszystko było niczym w zwolnionym tempie. Wszystko miało się zaraz rozstrzygnąć przez ułamek sekundy. Wszystko było niezwykle mroczne. Widziałem mrocznego Mameda, mrocznego Karmela, mrocznego Kawulskiego. Wszystkich! Spojrzałem na stadion. Był cały we krwi. Widziałem w cieniu jednego z zawodników.
Był martwy. Nie widziałem jednak, czy to Popek, czy hardkorowy koksu. Nagle usłyszałem głos w mojej głowie.
Pomocy, Borbob!
Wiedziałem, to był sam Pudzian, ale nie miałem czasu nad tym myśleć. Na stadion wszedł bowiem Różalius w Pierdolus. Czuć było od niego żądzę zemsty. Nagle spojrzał mi prosto w oczy. Ujrzałem w nich smutek, żal, rozpacz. Do ringu wszedł jego przeciwnik. Różalius teleportował się w sekundę i urwał mu głowę jednym uderzeniem. To było do przewidzenia. Ta walka nie miała większego znaczenia. Różalius miał na pewno swój własny plan i czekał na jego zrealizowanie. Jednak tuż po tej walce miał odbyć się pojedynek rozstrzygający losy całego świata. Pudzian kontra Tyberiusz. Kto wygra? Kto przetrwa? Co z naszym losem? O tym miałem dowiedzieć się już wkrótce.
BORBOBtv, hardkorowa telewizja. Nie opierdalamy się.